Moja macocha i ojciec wyrzucili mnie z domu, ale nie wiedzieli, że odziedziczyłam ten dom po mojej zmarłej matce. Postanowiłam, że zapłacą za swoje zachowanie. Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć tysiąc subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Krystyna, nigdy nie będziesz wystarczająco dobra. Spójrz na siebie. Nawet nie wyglądasz na moją córkę. Te słowa wciąż rozbrzmiewają w mojej głowie jak zacięta płyta, powtarzając melodię, która niszczy mnie od środka. To były słowa mojego własnego ojca, a najgorsze było to, że zdawał się w nie wierzyć. Wszystko zaczęło się pięć lat temu, kiedy straciłam moją mamę, Halinę. Była sercem naszego domu, kobietą ciepłą i pracowitą, która robiła wszystko, aby trzymać nas razem. Kiedy zachorowała, poświęciłam się całkowicie opiece nad nią. Mój ojciec był obecny, ale tylko fizycznie. Emocjonalnie wydawał się nieobecny, jakby już wiedział, że nie poradzi sobie z żałobą. Kiedy mama odeszła, cały nasz dom jakby umarł razem z nią. Ciepła energia, którą wnosiła, zniknęła, a jej miejsce zajął zimny, pusty mrok, który szybko został wypełniony przez kogoś innego, Zofię. Pojawiła się zaledwie sześć miesięcy po pogrzebie. Na początku chciałam wierzyć, że stara się pomóc mojemu ojcu stanąć na nogi, ale szybko stało się jasne, że jej zamiary nie obejmowały pomagania mnie. Miałam osiemnaście lat, kiedy się do nas wprowadziła. Był to mój ostatni rok szkoły, a ja starałam się pogodzić naukę z pracą na pół etatu w lokalnej kawiarni. Wszystko, czego chciałam, to uczcić pamięć mamy, ukończyć szkołę i spróbować stworzyć dla siebie lepszą przyszłość. Ale Zofia widziała to inaczej. Od początku dawała mi do zrozumienia, że mnie nie lubi. Widać to było w jej cichych spojrzeniach, pasywno-agresywnych uwagach i w tym, jak stopniowo zdobywała mojego ojca, odwracając go ode mnie. Ta przemiana była powolna, niemal niezauważalna, ale wkrótce zaczął powtarzać jej słowa. Za dużo czasu spędzasz na nauce, Krystyno. Powinnaś więcej pomagać w domu. Nic nie robisz dobrze. Zofia ma rację, musisz nauczyć się większej odpowiedzialności. Każda krytyka była jak cios w serce. Zofia była urodzoną manipulatorką. Nigdy nie podnosiła na mnie głosu bezpośrednio, nie musiała. Wystarczyło, że szeptała coś do ucha mojego ojca, a on wykonywał jej polecenia. To było jak oglądanie, jak ktoś kawałek po kawałku zabiera resztki miłości, które jeszcze między nami istniały. Tymczasem nasz dom, który moja mama tak pieczołowicie pielęgnowała, zaczął się zmieniać. Ściany, na których wcześniej wisiały rodzinne zdjęcia, zostały zastąpione obrazami wybranymi przez Zofię. Rośliny, które mama kochała pielęgnować, wyrzucono i zastąpiono drogimi, ale bezdusznymi ozdobami. Nawet mój pokój przestał być moim miejscem.
Zofia zawsze znajdowała powód, by tam wejść, porządkować rzeczy. To była jej metoda, by pokazać mi, że nie mam prywatności. Pewnego razu znalazłam w śmietniku pudełko z dawnymi listami mojej mamy. Kiedy ją skonfrontowałam, wzruszyła tylko ramionami i powiedziała. Myślałam, że już się z tym uporałaś. Chciałam krzyczeć, ale nie mogłam. Nie dlatego, że bałam się Zofii, ale dlatego, że wiedziałam, że mój ojciec stanie po jej stronie. Zawsze stawał. Z czasem moja sytuacja stała się nie do zniesienia. Praca w kawiarni była jedynym miejscem, gdzie czułam się potrzebna, ale pensja ledwo wystarczała na pokrycie wydatków, które Zofia i ojciec kazali mi ponosić. Krystyno, mieszkasz tutaj za darmo. Najmniej, co możesz zrobić, to dorzucić się do rachunków. To było kłamstwo. Oddawałam prawie połowę tego, co zarabiałam, ale to nigdy nie było wystarczające. Pewnej nocy, po wyjątkowo ciężkim dniu, wróciłam do domu i zastałam Zofię i ojca w salonie. Śmiała się, popijając wino, podczas gdy on zdawał się być pod jej urokiem. Kiedy weszłam, Zofia rzuciła mimochodem komentarz, który sprawił, że zamarłam. Zastanawiałeś się, co zrobimy z pokojem Krystyny, kiedy w końcu się wyprowadzi? Może przerobimy go na gabinet. Powiedziała to tak, jakby mnie tam nie było. Mój ojciec tylko się zaśmiał i przytaknął. Tej nocy, leżąc w łóżku, poczułam, jak łzy spływają mi po policzkach. To nie był tylko smutek, to była złość, tak głęboka, że odbierała mi oddech. Planują wyrzucić mnie z domu, jakbym była przeszkodą, starym meblem, który nie pasuje do wystroju. Wiedziałam, że Zofia tylko czeka na idealny moment, by mnie wyrzucić. A mój ojciec, który powinien mnie chronić, pozwoli jej to zrobić. Jak do tego doszło, mamo? Wyszeptałam, patrząc w sufit. Ale w głębi serca znałam odpowiedź. Od chwili, gdy mama odeszła, byłam sama w tym domu. Wiedziałam, że ten dzień nadejdzie, ale nigdy nie myślałam, że będzie tak brutalny. Było szare, typowe zimowe popołudnie w Gdańsku. Właśnie wyszłam z pracy, wyczerpana, ale zadowolona, że udało mi się zrobić nadgodziny, aby zaoszczędzić trochę więcej pieniędzy. Gdy otworzyłam drzwi do domu, od razu zauważyłam coś dziwnego. W salonie panowała cisza, ale przy wejściu stały walizki. Moje walizki. Zofia siedziała na kanapie, trzymając kieliszek wina i uśmiechając się swoim fałszywym uśmiechem. Mój ojciec stał obok niej, z założonymi rękami i chłodnym spojrzeniem, które ledwo rozpoznawałam. Serce zaczęło mi bić szybciej. Wiedziałam, że coś jest nie tak. Co tu się dzieje?
Zapytałam, a mój głos zadrżał. Zofia, jak zawsze, odezwała się pierwsza. Poprawiła swoje blond włosy i uśmiechnęła się, jakby mówiła do upartego dziecka. Krystyno, myślę, że najwyższy czas, żebyś zaczęła swoje własne życie. Jesteś już dorosła, prawda? Kobieta w wieku dwudziestu trzech lat nie powinna już polegać na ojcu. Zamarłam. Jej słowa uderzyły mnie jak lodowata fala. Spojrzałam na ojca, mając nadzieję, że powie coś, cokolwiek, żeby jej zaprzeczyć. Ale on tylko westchnął i powiedział. Zofia ma rację. Powinnaś już stanąć na własne nogi. Na własne nogi? Zapytałam drżącym głosem. Pracuję, płacę rachunki w tym domu. Wiesz o tym, tato. Wiesz, że robię wszystko, co mogę. To za mało, przerwała Zofia. Potrzebujemy przestrzeni. Wiesz, jak to jest na nowy początek. Doskonale wiedziałam, co miała na myśli. Chcieli, żebym się wyprowadziła, aby mogła całkowicie przejąć ten dom. Mój żołądek się skręcił, a twarz zaczęła mnie piec ze złości. Jak on mógł na to pozwolić? Tato, to jest dom mamy. To tutaj mnie wychowała. Chcesz mnie stąd wyrzucić, jakbym była obcą osobą? Odwrócił wzrok, nie mogąc na mnie spojrzeć. Zofia odpowiedziała za niego, z głosem pełnym jadu. Haliny już tu nie ma, Krystyno. Czas to zaakceptować. Wtedy zrozumiałam, że nic, co opowiem, nie zmieni sytuacji. Dla nich byłam zbędna. Wzięłam swoją kurtkę i ruszyłam w stronę drzwi, próbując powstrzymać łzy. Ale zanim wyszłam, odwróciłam się do nich po raz ostatni. Po śmierci mamy zawsze byłam tutaj sama. Ale nie zapomnę tego, co teraz robicie. Nigdy. Wyszłam, nie oglądając się za siebie, z walizką w jednej ręce i zranioną dumą w drugiej. Tamtej nocy błąkałam się po ulicach Gdańska, nie wiedząc, dokąd pójść. Mróz przeszywał moją skórę, ale najbardziej bolała pustka w środku. Nie miałam dokąd się udać, a niewielka suma pieniędzy w mojej kieszeni nie wystarczyłaby nawet na tani hotel. W końcu zatrzymałam się w małym parku. Usiadłam na ławce, patrząc na zachmurzone niebo i pytając mamę, co powinnam zrobić. Czułam się jak zagubione dziecko, ale wiedziałam, że nikt mnie nie uratuje. Muszę iść dalej, mamo. Ale jak? Wtedy przypomniałam sobie o pudełku, które schowałam w kawiarni, gdzie pracowałam. Było to pudełko z przedmiotami należącymi do mojej mamy, zdjęciami, listami i przede wszystkim dokumentami. Coś mi mówiło, że tam znajdę odpowiedź, której potrzebuję. Następnego ranka, po spędzonej bezsennie nocy w chłodzie, poszłam do kawiarni przed rozpoczęciem zmiany. Wzięłam pudełko i zaczęłam przeglądać jego zawartość, popijając gorącą kawę.
To wtedy zobaczyłam stary kopert z ręcznie napisanym imieniem mojej mamy. W środku był list i dokument. Moja mama zostawiła mi coś. A to, co mi zostawiła, zmieniło wszystko. Trzymałam kopertę w drżących dłoniach. Papier był pożółkły od czasu, ale imię mojej mamy, Haliny, napisane jej delikatnym charakterem pisma, wydawało się tak żywe jak moje wspomnienia o niej. Moje serce przyspieszyło. To było tak, jakby w jakiś sposób próbowała się do mnie odezwać, nawet po tylu latach. Otworzyłam kopertę ostrożnie. Najpierw znalazłam list. Rozpoznałam zapach lawendy, którego używała, i poczułam, jak moje oczy wypełniają się łzami. Wzięłam głęboki oddech i zaczęłam czytać. Moja kochana Krystyno. Jeśli czytasz ten list, to znaczy, że życie przybrało trudny obrót. Piszę go z myślą o twojej przyszłości, bo wiem, że będziesz potrzebowała ochrony. Ten dom, w którym dorastałaś, każda ściana, każdy zakątek należy do ciebie. Zawsze należał. Jeszcze zanim wyszłam za twojego ojca, ten dom był prezentem od moich rodziców, a ja zadbałam o to, by wpisać twoje imię jako właścicielki. Chciałam mieć pewność, że niezależnie od tego, co się stanie, zawsze będziesz miała bezpieczne miejsce. Dokumenty potwierdzające to są załączone tutaj. Jesteś silna, Krystyno, silniejsza, niż ci się wydaje. Nigdy o tym nie zapominaj. Moje dłonie spociły się. Musiałam przeczytać ten fragment kilka razy, żeby uwierzyć w to, co właśnie czytałam. Dom należy do mnie? To właśnie próbowała mi przekazać? Wyjęłam papiery dołączone do listu. To były oficjalne dokumenty, wszystkie odpowiednio poświadczone, które potwierdzały, że moja mama przeniosła własność domu na mnie jeszcze przed swoją śmiercią. Były daty, podpisy, wszystko, czego potrzebowałam, by upewnić się, że to prawda. Nie mogę w to uwierzyć, wyszeptałam drżącym głosem. W jednej chwili zalała mnie fala emocji, ulga, złość, smutek i, ponad wszystko, poczucie sprawiedliwości. Oni, mój ojciec i Zofia, wyrzucali mnie z miejsca, które należało do mnie. Do mnie, nie do nich. W tym momencie wszystkie wspomnienia upokorzeń, okrutnych słów, pogardy wróciły do mojej głowy. Zofia siedząca na kanapie, śmiejąca się ze mnie. Mój ojciec mówiący, że jestem ciężarem. Ich plany, żeby przerobić mój pokój na gabinet. Teraz wszystko zaczęło mieć sens. Zofia prawdopodobnie wiedziała, że dom należał do mojej mamy. Może właśnie dlatego tak się spieszyła, żeby mnie stamtąd wyrzucić. Siedziałam w tej kawiarni godzinami, zastanawiając się, co zrobić. Część mnie chciała natychmiast wrócić do domu i skonfrontować się z nimi. Chciałam krzyczeć, wyma dokumentami przed ich twarzami i powiedzieć, już nigdy więcej mnie nie upokorzycie. Ale coś mnie powstrzymywało. To nie była tylko kwestia zemsty.
Chodziło o zrobienie tego we właściwy sposób, tak jak zrobiłaby to moja mama. Pod koniec dnia postanowiłam skonsultować się z prawnikiem. Niewiele wiedziałam o takich sprawach, ale potrzebowałam pomocy, żeby zrozumieć, co dokładnie oznaczają te dokumenty i co mogę z nimi zrobić. Na szczęście jednym z naszych stałych klientów w kawiarni był pan Tomasz, prawnik, który zawsze był dla mnie uprzejmy. Przyjął mnie w swoim biurze tego samego dnia. Krystyno, masz tutaj coś bardzo solidnego, powiedział po przejrzeniu dokumentów. Ten dom należy do ciebie, bez cienia wątpliwości. Twój ojciec i Zofia nie mają żadnych praw, by cię z niego wyrzucić. Poczułam, jak ogromny ciężar spada mi z ramion. Po raz pierwszy od lat nie czułam się bezsilna. Co mam teraz zrobić? Zapytałam, próbując opanować swoje nerwy. Masz dwie opcje, odpowiedział. Możesz pójść do nich i poprosić, żeby dobrowolnie opuścili dom, albo możemy skierować sprawę do sądu. Jeśli chcesz, mogę wysłać oficjalne zawiadomienie z żądaniem opuszczenia domu. Spojrzałam na dokumenty jeszcze raz. Moja mama zaplanowała to wszystko, żeby mnie chronić, i wiedziałam, że nie mogę jej zawieść. Niezależnie od tego, jak bardzo to bolało, musiałam stawić czoła mojemu ojcu i Zofii, ale tym razem to ja miałam kontrolę. Wyszłam z biura pana Tomasza z jasnym planem. Jutro wrócę do tego domu. Ale tym razem nie będę ofiarą. Następnego ranka wstałam wcześnie. Ciężar niepokoju był przytłaczający, ale tym razem było coś innego, iskra determinacji. Nie byłam już tą uległą dziewczyną, która kilka dni wcześniej wyszła z tego domu z płaczem. Byłam kimś, kto znał prawdę i był gotowy walczyć o siebie. Dokumenty były starannie złożone w teczce, którą mocno trzymałam w rękach. Zanim wyszłam, spojrzałam na swoje odbicie w lustrze w łazience kawiarni, gdzie spędziłam ostatnie dni. Moje oczy były czerwone od nieprzespanych nocy, ale teraz pojawiło się w nich coś nowego, pewność, że po raz pierwszy nie dam się uciszyć. Kiedy dotarłam do domu, zatrzymałam się przed bramą. Ten dom wyglądał inaczej. Miejsce, które nazywałam domem, gdzie moja mama sadziła róże w ogrodzie i uczyła mnie jeździć na rowerze, teraz wydawało się wrogim terytorium. Wzięłam głęboki oddech i weszłam. Gdy otworzyłam drzwi, usłyszałam śmiechy dochodzące z salonu. Zofia i mój ojciec siedzieli na kanapie, pijąc kawę, jakby nic się nie stało. Wyglądali na tak pewnych siebie, tak przekonanych, że wygrali, że aż zagotowało się we mnie ze złości. Krystyno? Zofia zauważyła mnie jako pierwsza. Uniosła brwi i uśmiechnęła się z pogardą. Co tu robisz? Przyszłaś po coś, co zapomniałaś? Mój ojciec spojrzał na mnie, ale nic nie powiedział.
Może myślał, że wróciłam, by błagać. Ale tym razem nie przyszłam prosić o nic. Nie, Zofio, powiedziałam, a mój głos był mocniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Wróciłam, bo ten dom należy do mnie. Jej uśmiech zniknął, zastąpiony zdezorientowanym wyrazem twarzy. Mój ojciec zmarszczył brwi. O czym ty mówisz? Zapytał zniecierpliwionym tonem. Wzięłam głęboki oddech i wyjęłam teczkę spod ramienia. Otworzyłam ją i położyłam dokumenty na stoliku kawowym, tuż przed nimi. To są dokumenty spadkowe mamy. Ten dom został przepisany na moje nazwisko jeszcze przed jej śmiercią. Wiedziała, że coś takiego może się zdarzyć i zadbała o to, by mnie chronić. Zofia chwyciła papiery, jej ręce lekko drżały. Jej oczy przesuwały się po stronach, a ja widziałam, jak krew odpływa z jej twarzy. To niemożliwe, wyszeptała. Andrzeju, powiedz coś. Mój ojciec wziął dokumenty z jej rąk, ale gdy je przeczytał, pobladł. Wyglądało to tak, jakby wszystkie kłamstwa, które sobie wmawiał, rozpadały się na jego oczach. Spojrzał na mnie, ale tym razem to ja nie odwróciłam wzroku. Krystyno, nie wiedziałem. Twoja mama nigdy mi o tym nie powiedziała, zaczął, ale jego głos brzmiał słabo, bez przekonania. Nigdy nie zapytałeś, prawda? Mój głos był stanowczy, choć czułam, jak ściska mi się gardło. Byłeś tak zajęty pozwalaniem Zofii na manipulowanie tobą, że zapomniałeś, kogo powinieneś chronić. Zofia wstała gwałtownie, a jej zwykła arogancja powróciła na twarz. To absurd. Andrzeju, nie możemy pozwolić, żeby ona po prostu wróciła i wszystko przejęła. Zbudowaliśmy tu swoje życie. Zaśmiałam się gorzko. Zbudowaliście życie? Zniszczyliście moje życie. Traktowaliście mnie jak obcą, upokarzaliście mnie i wyrzuciliście z domu, który moja mama zostawiła dla mnie. Próbowała coś powiedzieć, ale przerwałam jej. Po raz pierwszy to ja kontrolowałam sytuację i nie zamierzałam pozwolić, by przejęła inicjatywę. Macie czas do końca tygodnia, żeby opuścić ten dom. A jeśli tego nie zrobimy? Odparła Zofia z fałszywą pewnością siebie. Jeśli tego nie zrobicie, pójdę do sądu. Mój prawnik jest już gotowy, by zająć się tą sprawą. I dopilnuję, żebyście opuścili ten dom w najbardziej upokarzający sposób. W salonie zapadła cisza. Zofia patrzyła na mojego ojca, oczekując, że coś powie. Ale on milczał, z opuszczoną głową. W głębi duszy wiedział, że przegrał. Krystyno, możemy o tym porozmawiać, powiedział w końcu, jego głos niemal błagalny. Jestem twoim ojcem. Jesteś moim ojcem? Odpowiedziałam, czując, jak łzy napływają mi do oczu, ale nie pozwoliłam im płynąć. Ojciec chroni swoje dziecko. Ojciec nie patrzy, jak jest niszczone.
Wzięłam dokumenty ze stołu i ruszyłam w stronę drzwi. Zanim wyszłam, odwróciłam się po raz ostatni. Macie czas do piątku. Potem podejmuję kroki prawne. Powodzenia. Wyszłam z domu z podniesioną głową. Ciężar, który nosiłam przez lata, zaczął znikać. Wciąż czułam ból, ale po raz pierwszy poczułam coś silniejszego – wolność. W piątek, dokładnie w południe, wróciłam do domu. Tym razem z Tomaszem, moim prawnikiem, u boku. Nalegał, żeby być obecnym, na wypadek, gdyby trzeba było zarejestrować jakikolwiek opór. W drodze moje serce biło szybko, ale nie ze strachu. To była mieszanka niepokoju i pewności, że po latach upokorzeń w końcu odzyskam to, co moje. Kiedy dotarliśmy, scena, którą zastałam, nie była wielkim zaskoczeniem. Zofia stała przy wejściu, wynosząc kartony, podczas gdy mój ojciec wyglądał na zagubionego, układając walizki w samochodzie. Ogród, który moja mama zawsze tak starannie pielęgnowała, był w nieładzie, porozrzucane papiery, torby i przedmioty walały się wszędzie. To był doskonały obraz chaosu, jaki wprowadzili do mojego życia. Gdy mnie zauważyli, Zofia z hukiem upuściła karton, a mój ojciec zamarł, jakby chciał zniknąć. Przyszłaś upewnić się, że wygrałaś, Krystyno? Krzyknęła Zofia, a jej głos przepełniony był nienawiścią. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwa. Podeszłam spokojnie, zachowując opanowanie. To nie jest kwestia szczęścia, Zofio. Chodzi o sprawiedliwość. Traktowaliście mnie jak intruza przez lata, kiedy w rzeczywistości to ja byłam jedyną osobą, która miała prawo tu być. Zofia zrobiła krok w moją stronę, ale Tomasz wkroczył, jego obecność przypominała jej, że to już nie była gra, którą mogła kontrolować. Pani Zofio, powiedział chłodno, radzę dokończyć przeprowadzkę bez stwarzania problemów. Czas, który wam daliśmy, już minął. Zofia fuknęła i odwróciła się do samochodu, nie mogąc powstrzymać się od wymamrotania czegoś w rodzaju niewdzięczna. Zignorowałam to. Nie miało już znaczenia, co mówiła. Mój ojciec jednak się zawahał. Powoli podszedł do mnie, z ramionami opuszczonymi, jakby dźwigał ciężar całego świata. Krystyno, zaczął, ale jego głos się załamał. Spojrzałam na niego i przez chwilę zobaczyłam człowieka, którym był przed śmiercią mamy. Tego, który uczył mnie jeździć na rowerze, który nosił mnie na ramionach, żebym mogła zobaczyć fajerwerki latem. Ale ta wersja ojca była tak odległa, tak nieosiągalna, że trudno było ją połączyć z mężczyzną, który pozwolił Zofii mnie zniszczyć. Tato, powiedziałam, mój głos był poważny, ale pozbawiony gniewu. Nie żywię urazy, ale dokonałeś swoich wyborów. Wybrałeś Zofię, wybrałeś traktowanie mnie jak problem, wybrałeś, żeby mnie porzucić. Teraz ja wybieram, by pójść dalej. Otworzył usta, jakby chciał coś powiedzieć, ale nic nie wyszło.
W końcu skinął głową, wziął ostatnią walizkę i wyszedł, nie mówiąc ani słowa. Kiedy odjechali, nad domem zapadła cisza. Była to ciężka cisza, ale jednocześnie wyzwalająca. Po raz pierwszy to miejsce naprawdę należało do mnie. W kolejnych dniach zaczęłam sprzątać dom. To było bolesne, bo każdy zakątek zdawał się przechowywać złe wspomnienia z ostatnich lat. Ale jednocześnie dawało mi to szansę, by odbudować nie tylko przestrzeń, ale i siebie. Umyłam ściany, pozbyłam się starych mebli, które Zofia wniosła do domu i posadziłam na nowo kwiaty, które moja mama uwielbiała w ogrodzie. Podczas sprzątania znalazłam wiele rzeczy, które zostawiła moja mama, małe karteczki, przepisy, które zawsze robiła, a nawet album ze zdjęciami, który myślałam, że Zofia wyrzuciła. Każda znaleziona rzecz była jak odzyskanie kawałka siebie. I stopniowo dom zaczął przypominać dom. Nie ten, który miałam z mamą, ale nowy. Taki, który tworzyłam sama. Z czasem życie zaczęło się układać. Przez jakiś czas pracowałam w kawiarni, ale z zachętą Tomasza zdecydowałam się wrócić na studia. Zawsze marzyłam, żeby zostać nauczycielką, a teraz, gdy dom w końcu był mój, czułam, że mam stabilność, by dążyć do tego marzenia. W swoje następne urodziny posadziłam w ogrodzie drzewo na cześć mojej mamy. Była to wiśnia, jej ulubione drzewo. Gdy wbiłam ostatnią łopatę ziemi, poczułam spokój, jakiego nie czułam od lat. To było tak, jakbym w końcu spełniła to, czego chciała dla mnie mama, bezpieczeństwo, niezależność i siłę. Jeśli chodzi o Zofię i mojego ojca, słyszałam, że nie skończyło się dla nich dobrze. Bez domu musieli wynająć małe mieszkanie. Zofia, niezadowolona ze zmian, w końcu porzuciła mojego ojca, zabierając resztki jego oszczędności. Ojciec próbował się ze mną skontaktować kilka miesięcy później, ale tym razem nie odbierałam jego telefonów. Nie życzyłam mu źle, ale wiedziałam, że nie mogę dźwigać ciężaru jego błędów. Jeśli czytasz ten list, to znaczy, że życie przybrało trudny obrót. Słowa mojej mamy wciąż żyły w mojej głowie. Wiedziała, że czekają mnie trudne chwile, ale wiedziała też, że jestem w stanie je pokonać. Życie powaliło mnie wiele razy, ale w tamtym momencie, patrząc na kwitnącą wiśnię w ogrodzie, zrozumiałam, że mam coś, czego Zofia i mój ojciec nigdy nie mogli mi odebrać, moją siłę. I tak zaczęłam od nowa. Nie było łatwo, ale krok po kroku odbudowałam swoje życie. Bo czasami największe zwycięstwa przychodzą po najtrudniejszych bitwach.